Dobrze. Walczcie jeszcze, chłopaki, trzy minuty.
Dwie.
Dobra, niech wiedzą, że trzy, bo doliczy może jakiś czas.
Walczcie, walczcie.
Patryk. Twoja, Patryk. Twoja, nie daj.
Super.
Brawo.
No.
O, nie wybił. Nie, nie ratował. Ojeju, co to miał być?
Do końca, do końca, już końcowa.
Jedź, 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 jedź!
Jedziesz. Nie daj!
Nie daj!
Cześć, cześć.
Bramka!
Może, może. Nie było specjalnie.
Pięknie, Luki, patrzcie.
Do końca.
Konkurencja potrzebna.
Pierwszy, tak jest!
Wybiło.
Ekstra!
Ekstra, chłopaki.
Kacper, szybciej!
Tak jest!
Dajesz!
I Mateusz jest!
Dobra.
No, pierwsza miał być. Cześć, synku.
Nie daj! Wracacie wszyscy!
Minutę. Doliczy dwie.
Tak?
Powiem ci, jak
No ja tu złapałam na no na pewno się czuję po
Jeszcze gramy, jeszcze gramy.
Jeszcze gramy. Chłopcy, nie dajcie sobie. Tak.
Strona!
Dwie minuty.
Strona, pokaż się!
Pierwsza!
Walczcie jeszcze, Mati! Nie straćcie sobie jakiejś bramki!
Moje no, zostaw spokój. Cześć, Benio.
Poszła.
Nie, Patryk, nie daj.
Dobrze. Spokój.
Nie to jak
Co?
Nie, no nawet nie wiem, to chyba wygracie.
Nie chcesz się dłużej?
Nie zaciepla tata.
Pamiętacie tak, nie? No, Smolarek senior.
Ej, fajnie widać.
Nie daj, Mati! Nie daj, Mati!
Juli! Pojechał. Pojechał.
Nie daj, Marcin.
Nie daj, Marcin!
Nie daję. Dobrze, Marcin, brawo.
Kacper, pomóż mu!
I wy, wy!
Chodź, chodź!
Czas, czas, czas masz, czas masz.
Po linii! Ale komu?
Zarno.
Zamar...
Patrzcie, jeszcze zagrać mi do boku.
Marcin, spokojnie po linii.
Co?
Ale podaj!
Nie. Mam.
Nie baw się!
Tak jest. Idziesz, Mateusz!
Czas masz, czas masz, czas!
Michał!
Daj zimnemu do przodu!
Do Dobrze, dobrze chciałem. Dobrze chciałem. Na zimnego.
Widział zimnego i chciał mu zagrać.
Idź mu linię.
Tak jest. Powalcz, powalcz, zimny, powalcz!
Panie sędzio, czas!
Do akcji, do końca akcji chcę.
A.
Ale nie wchodzimy do bramki!
No, zapomniałam, że go nie
Ludek!
Dobrze!
Dobrze, Mati.
zostawiać.
Brawo!